Dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Kocham Cię, mamo. Książka należy do nowej serii z Akademii Mądrego Dziecka, Mój Świat. W tej serii pojawiają się publikacje wprowadzające dzieci w ich świat, uczące nowych rzeczy, oswajające z otoczeniem. Kocham Cię, mamo to słodka opowieść o relacji matek z dziećmi. Wchodzimy tutaj w świat zwierząt i widzimy, że każda matka nieco inaczej zajmuje się tymi dziećmi. Ma nieco inne relacje i dla każdego z dzieci jest inna rzecz ważna. Kolejna fantastyczna rzecz w tej książeczce, nie wiem, czy widzicie, to ruchome elementy. Tutaj mamy zmieniające kolory serduszka tylko dzięki temu, że paluszkiem sobie pokręcimy takim kołowrotkiem, a w środku ten sam kołowrotek sprawia, że wokół tygrysów krążą różnorodne owady. Poza tym na pozostałych stronach mamy okienka, które urozmaicą czytanie. I pod okienkami bardzo często kryje się tekst, słodkie opowieści, kartonowe strony, solidne, bezpieczne dla młodych czytelników i tekst także bardzo przyjazny dla dzieci, pokazujący pozytywne relacje. Nieco starszych przedszkolaków te publikacje na pewno zachęcą do samodzielnego czytania, bo nie mamy tu wiele tekstu. Jest on prosty i duża czcionka. A do tego sama książka zawiera naprawdę bardzo piękne ilustracje, zdecydowanie przyciągające uwagę. Polecam i do zobaczenia.